Zapewne każdy z nas wie, że Alaska kiedyś była rosyjska. Do czasu, aż car Aleksander drugi sprzedał ją Amerykanom za siedem milionów dwieście tysięcy dolarów w złocie. Według niektórych historyków sprzedaż Alaski to najprawdopodobniej najgorszy interes Rosjan w historii. Oczywiście patrząc na niego z perspektywy czasu, ponieważ dwadzieścia dziewięć lat po sprzedaży w Klondike na Alasce odkryto ogromne złoża złota. Region jest równie bogaty w cenne minerały jak Syberia. Wśród wielu Rosjan do tej pory panuje przekonanie, że gdyby posiadali Alaskę, to mogliby trzymać w szachu Stany Zjednoczone, a w zimnej wojnie to Z S R R mogłaby być zwycięzcą. Faktem jest, że to Amerykanie zrobili doskonały interes, płacąc niespełna pięć centów za hektar ziemi na Alasce. Ponadto Rosjanie wydali ponad sto tysięcy dolarów na łapówki dla amerykańskich senatorów, by zgodzili się oni na kupno Alaski, bo większość ówczesnych amerykańskich polityków uważała, że zakup ten pozbawiony jest sensu. Co ciekawe, według niektórych źródeł złoto wcale do nich nie dotarło, gdyż zatonął statek je transportujący. Na dzisiaj tyle, dzięki za uwagę i do zobaczenia.